Tydzień temu rozważaliśmy o krzyżu i pragniemy schodzić w głąb, mówić o Jego ciele, o ranach Jezusa, krwi i przebitym sercu, bo krzyż sam w sobie nie miałby sensu, oderwany od ciała Jezusa Chrystusa, które zostało na nim złożone. Krzyż jest swego rodzaju ołtarzem, na którym krwawo został złożony w ofierze Baranek Boży, który gładzi grzech świata. Dziś otwórzmy nasze serca na tajemnicę ciała Chrystusa, cierpiącego dla nas z miłości. Ciało Chrystusa, nowa, życiodajna droga do Boga. Pomódlmy się na początku. Dobry Ojcze, Jezu Zbawco, Duchu życia Trójco Święta, oświeć umysł, wzmocnij wolę, pomnóż wiarę, rozpal miłość. Oczyść pamięć, uświęć duszę, uzdrów ciało, zniwecz grzech. Od demonów, grzechów zła, od zniewoleń z piekła dna. Wyrwij, ocal, obroń, zbaw, ratuj, obmyj, wieczność daj. Przez krzyż słodki, ciało święte, srogie rany, drogą krew. Przez samotność, smutek Twój, serca ranę śmierci zdrój. Moje życie Twoim jest, Twoja wola moją jest. Panie Jezu, daj Cię czcić, daj mi tylko Tobą żyć. Amen. Słowo stało się ciałem i zamieszkało między nami. Bóg staje się człowiekiem. I co to tak naprawdę oznacza? Święty Paweł w liście do Filipian pisze tak. Chrystus Jezus, istniejąc w postaci Bożej, nie skorzystał ze sposobności, aby na równi być z Bogiem, lecz ogołocił samego siebie, przyjąwszy postać sługi, stawszy się podobnym do ludzi, a w tym, co zewnętrzne, uznany tylko za człowieka, uniżył samego siebie, stawszy się posłusznym aż do śmierci, śmierci krzyżowej. Czyli najpierw trzeba sobie uświadomić, że Bóg, któremu niczego nie brakowało, w przeciwieństwie do nas, przyjmuje ciało ludzkie, naznaczone mnóstwem braków. I święty Paweł mówi, że przez to się ogałaca.
Pomyślmy sobie na początku, jak to jest być nagim? Gdy nie mam nic, czym mógłbym się okryć, ochronić, a wszyscy patrzą. Jak to jest, gdy wyjdzie na jaw moja słabość, popełniony błąd? Nagi i słaby w oczach innych, czyli ogołocony. Co dzieje się z naszym ciałem, gdy jesteśmy okrutnie zmęczeni, niewyspani? Co dzieje się z ciałem, które jest schorowane? Ma rany albo bardzo surowe leczenie. Czy ktoś kiedyś splunął ci w twarz? Wymierzył policzek, popchnął? Czy doświadczyłeś unieruchomienia, ograniczeń w twoim ciele? A może ktoś z kochanych ci osób tego doświadcza? To właśnie nasze ciało. Kruche, słabe i bezbronne. I takie ciało przyjął Jezus. Jezus, Bóg, któremu niczego nie brakowało, stał się w pełni człowiekiem. Ogołocił się dla nas. Po co zaczynam od tego? Bo, moi drodzy, bez tej świadomości ciężko nam będzie wejść w głębię kontemplacji Jezusa umęczonego, cierpiącego, bo to najprawdziwsze ciało cierpiało na krzyżu. To ciało zostało złożone w ofierze. I jedną z herezji potępionych w pierwszych wiekach Kościoła jest tak zwany doketyzm, według którego, według tej herezji Jezus nie miał ciała. Miał takie ciało pozorne, to znaczy to jego cierpienie też nie było pełne. I Kościół potępia takie myślenie, bo Jezus miał realne ciało, był w pełni człowiekiem, ogołocił siebie, zostawił bycie w chwale Boga i w tym cierpiał za nas. Proś dzisiaj Ducha Świętego, by przez pamięć o Twoich brakach w ciele, o Twoich cierpieniach, Bóg dał Ci odczuć choć odrobinę przeżyć cierpienia ciała Jezusa, bo On przeżył to dla Ciebie. Święty Paweł pisze w liście do Koryntian: znacie przecież łaskę Pana naszego Jezusa Chrystusa, który będąc bogaty, dla was stał się ubogim, aby was ubóstwem swoim ubogacić. Niebywała gra słów. Bóg, bogaty swym bóstwem, ogałaca się, stając się tacy jak my, w pełni ludzki, by nasze ciało przemienić, przebóstwić.
To o tym słyszymy w dzisiejszej Ewangelii, o przemienieniu ciała Jezusa. I to bardzo ważna uwaga właśnie dla naszego życia duchowego, bo chcemy, żeby to było praktyczne, to co rozważamy. Jeżeli my zapomnimy o tym fizycznym, bardzo konkretnym przeżywaniu cierpienia Jezusa, to możemy nie spotkać Jezusa, który stał się cielesny, który zechciał skomunikować się z człowiekiem przez ciało, by je odkupić i zbawić. Jeśli tak bardzo ta nasza duchowość będzie z głową w chmurach, jak to się mówi. Przepiękny jest list do Hebrajczyków, który bardzo polecam do czytania. I w tym liście do Hebrajczyków święty Paweł pisze tak. Niemożliwe jest bowiem, aby krew cielców i kozłów usuwała grzech. Przeto przychodząc na świat mówi: ofiary ani daru nie chciałeś, aleś mi utworzył ciało. Całopalenia i ofiary za grzech nie podobały się Tobie. Wtedy rzekłem: oto idę, abym spełniał Twoją wolę. I na mocy tej woli uświęceni jesteśmy przez ofiarę ciała Jezusa Chrystusa raz na zawsze. Co to konkretnie oznacza ten wzniosły język świętego Pawła? Otóż święty Paweł pisze, że krew kozłów i cielców nie może obmyć z grzechu. Święty Paweł konfrontuje, tak naprawdę nie do końca jest to list świętego Pawła, ale autor tego listu podsumowuje całą świątynną ofiarę. Bo my możemy być osłuchani, że mamy grzechy, że możemy przez to pójść do piekła i tak dalej. Ale my musimy w tym Wielkim Poście na nowo sobie uświadomić, co pisze święty Paweł. Wszyscy zgrzeszyli, i ja, i ty. A zapłatą za grzech jest śmierć. To znaczy, jeżeli ja mam w sobie grzech, jeżeli idę do spowiedzi po to, żeby się tylko wybielić, zdjąć z siebie napięcie emocjonalne, jeżeli nie wyznaję jakichś grzechów, to pytanie, czy to rzeczywiście jednoczy mnie z Bogiem? Bo ja sam z siebie nie mam władzy nad grzechem. Odchodząc z tego świata w grzechu, nie oddawszy go Bogu, który jako jedyny może go zniszczyć, odpowiedź jest prosta. Krew kozłów i cielców nie może nas obmyć z grzechów. To była zapowiedź.
I to, co mówi ten list do Hebrajczyków, jest dla mnie przepięknym obrazowym dialogiem ojca i syna. Ojciec mówi: synu, trzeba zejść na ziemię. Ja ci przygotowałem ciało, byś w tym ciele odkupił ludzi. I syn odpowiada: tak, utworzyłeś mi ciało, bo całopalenia ofiary ze zwierząt się tobie nie podobały, a więc idę, aby spełniać twoją wolę. I co pisze list do Hebrajczyków? Mocą tej woli zostaliśmy uświęceni przez ofiarę ciała Jezusa Chrystusa raz na zawsze. Nikt nie zmusił Jezusa do tego. W Ewangelii Jana w 10 rozdziale słyszymy: ja sam daję swoje życie, nikt mi go nie zabiera. I warto tu dojrzeć miłosną wolę Boga, który się ogałaca, by swoje ciało ofiarować za mnie i za ciebie. W teologii Starego Testamentu i też listu do Hebrajczyków Jezus jest kozłem ofiarnym, ale tak w głębi teologii. Mianowicie w świątyni co roku składano ofiarę przebłagalną za grzech ludzi. I jak to się odbywało? Jednego kozła zabijano i z jego krwią wchodzono w miejsce najświętsze. Natomiast drugi kozioł miał pozostać żywy. Kapłan wkładał ręce na tego kozła i niejako przenosił grzechy wszystkich ludzi Izraela na tego kozła. I ten kozioł był wypędzany na pustynię, żeby tam zginąć. Grzech przeniesiony na kozła, który jest wypędzany i ginie na pustyni. Grzech jest oddalany od ludu Izraela. Ale znów to tylko obraz i zapowiedź tego, co zadziało się w Jezusie. I przepiękny fragment z listu świętego Piotra. To właśnie w świetle tego obrazu Starego Testamentu o wyprowadzeniu kozła na pustynię, wypędzeniu, możemy zrozumieć, co święty Piotr pisze. Chrystus przecież również cierpiał za was i zostawił wam wzór, abyście szli za nim jego śladami. On sam w swoim ciele poniósł nasze grzechy na drzewo, abyśmy przestali być uczestnikami grzechów, a żyli dla sprawiedliwości. I znów wzniosłe słowa, ale potrzebujemy, żeby zeszło to w głąb.
Jeśli masz taką chęć, to zamknij na chwilę oczy. Spróbuj nazwać swój najważniejszy, najbardziej wstydliwy, niszczący grzech. Co ciebie niszczy? A może grzechy całego życia? I wyobraź sobie teraz Jezusa z Jego ciałem, taki jaki mniej więcej był. I uświadom sobie, że ten twój grzech, że grzechy twojego życia są w Jego ciele, w środku Jego ciała. I wyobraź sobie, jak On idzie na Golgotę. Tam jest przybijany do drzewa krzyża, a w Jego ciele twój i mój grzech. Jezus to właśnie ten kozioł, na którego nałożyłeś, nałożyłaś dłonie. To Jezus, to na Jezusa zostały przeniesione wszystkie grzechy świata. Twój grzech w Jego ciele. To Jezus został wypędzony z twoim i moim grzechem poza miasto, na Golgotę. I On zaniósł w sobie grzechy na drzewo, drzewo krzyża, by tam to zostało zabite. On w swoim ciele poniósł nasze winy na drzewo. Moi drodzy, to jeden z najważniejszych fragmentów z dzisiejszego rozważania. To scena, do której warto wrócić w swojej modlitwie. To okazja do radykalnego spotkania z Jezusem, że On w swoim ciele poniósł moje grzechy na drzewo. I kiedy pomyślimy o tym, że Jezus się ogołocił, będąc nieograniczony, staje się kruchym, słabym człowiekiem. I myśląc o tym, że On w swoim ciele zanosi grzechy na drzewo, tam umiera, to jaki jest tego owoc? Znów list do Hebrajczyków mówi tak. On nam zapoczątkował, otworzył nową życiodajną drogę przez zasłonę, którą jest Jego ciało. Mając zaś takiego kapłana, zbliżmy się do Niego ze szczerym i pełnym zaufaniem, z sercem prawym i oczyszczonym.
On otworzył nową, życiodajną drogę przez zasłonę, którą jest Jego ciało. Kluczowe słowo to jest słowo zasłona, bo święty Marek, Mateusz i Łukasz piszą, że w momencie śmierci Jezusa w świątyni jerozolimskiej od góry do dołu rozdarła się zasłona, która oddzielała od najświętszego miejsca, gdzie wierzono, że przebywa chwała Boga. I kiedy umiera Jezus, ta zasłona się rozdziera. W momencie śmierci Jezusa. Co to znaczy dla nas? Jeden z komentatorów pisze, że rozdarcie się zasłony świątynnej wyraża otwarcie przystępu do Boga, że już nic nie dzieli nas. Rozdarcie się zasłony oznaczało, że dawne sanktuarium, to żydowskie, straciło taki sakralny charakter, że już nie świątynia żydowska jest miejscem obecności Boga, ale rozdarte ciało Jezusa. I przez nie mamy dostęp do Boga. Jezus, cielesny Bóg, umierając na krzyżu, rozdziera zasłonę. To, co oddziela mnie i ciebie od Boga, od Jego oblicza, od poznania Go, od Jego miłości. I przez to rozdarte ciało mamy dostęp do Najświętszego z Najświętszych, do Ojca, do życia Bożego. To jest najważniejszy owoc męki Jezusa. Jego ciało jest przystępem do życia w Bogu. Tydzień temu podawałem taką listę takich praktycznych ćwiczeń duchowych i dzisiaj też chcę podpowiedzieć, jak my możemy wchodzić w głąb tajemnicy ciała Jezusa, by je uczcić, by za nie podziękować. Najpierw to Anioł Pański. Ja pamiętam, jak w mojej miejscowości dzwoniono w kościele na Anioł Pański, by uznać wcielenie Boga. Na mszy to druga rzecz. W trakcie credo może zauważyliście, że kapłan skłania głowę. W mszale tam jest podane, że wszyscy w tym momencie skłaniają głowę na słowa i stał się człowiekiem. Żeby uczcić, że Bóg właśnie przychodzi na ziemię, ogałaca się. Trzecia rzecz. To ważne, by uczyć się modlić ciałem, świadomie klękać, świadomie składać ręce, patrzeć na świecę przy ołtarzu, patrzeć na gesty księdza, kiedy całuje ołtarz.
Czwarta rzecz, żeby nie przespać momentu, kiedy na ołtarzu jest kładziony chleb, by w tym momencie powiedzieć: Boże, składam na ołtarzu z tym chlebem moje ciało, moją duszę, moje życie, by zostało przemienione i by było dla zbawienia nie tylko mojego, ale też innych. Kolejna rzecz, jeśli cierpię w jakiś sposób, Panie, niech to moje cierpienie nie pójdzie na marne, ale niech będzie ulgą w cierpieniu innym. Kolejna rzecz to w Wielkim Poście umartwienie ciała, pozbawienie się pokarmu, tego co przyjemne, może telefon, internet, by poczuć brak, by uczcić te braki, których Bóg doświadczył, stając się człowiekiem. Dziewiąte, adoracja Najświętszego Sakramentu. I pomyśleć o tych wszystkich fragmentach. My jesteśmy teraz przed Jezusem pod postacią chleba. I patrząc na hostię pomyśleć, nieskończony Bóg staje się kawałkiem chleba. Ogołocony, uśmiercony, cierpiący, by się w Niego wpatrywać. Ale mimo wszystko na pierwszym miejscu, tak powoli kończąc, jest karmienie się ciałem Chrystusa. I tutaj może w Wielkim Poście warto przeczytać jakąś książkę o Eucharystii, by ją bardziej świadomie przeżywać. Ale przede wszystkim fragmenty w Biblii o ustanowieniu Eucharystii. Ewangelia Mateusza, 26 rozdział. A gdy oni jedli, Jezus wziął chleb i odmówiwszy błogosławieństwo, połamał i dał uczniom, mówiąc: bierzcie i jedzcie, to jest ciało moje. Ewangelia Jana, 6 rozdział. Chlebem, który ja dam, jest moje ciało za życie świata. Jeśli nie będziecie spożywali ciała Syna Człowieczego, nie będziecie mieli życia w sobie. Kto spożywa moje ciało, ma życie wieczne, a ja go wskrzeszę w dniu ostatecznym. Ciało moje jest prawdziwym pokarmem. Kto spożywa moje ciało, trwa we mnie, a ja w nim. Ogałaca się, zanosi grzechy na drzewo w swoim ciele, uśmierca je, daje dostęp do Boga przez zasłonę swojego ciała, ale żeby tylko Boga zobaczyć, nie wiem, pomachać Mu? Nie. Bóg prowadzi dalej. Mówi: bierz i jedz. Bóg chce, byśmy spożywając Go mogli się z Nim jak najgłębiej zjednoczyć. Byśmy mogli nam karmić się niejako Jego męką.
Stać się dosłownie z Nim jednym ciałem. Dlatego jeśli chcesz wniknąć w głębiny męki Jezusa, głębiny miłości Boga, to bierz i jedz. On stał się chlebem. W Eucharystii jest ta zasłona ciała Jezusa, przez którą zanurzamy się w Bogu i Jego miłości. I naprawdę nie ma we wszechświecie większego skarbu dla człowieka. Nie ma we wszechświecie bardziej otwartych drzwi do Boga. Eucharystia, ciało Pana, wydane na krzyżu. 2 lata temu, w Wielkim Tygodniu, miałem takie bardzo mocne doświadczenie ciała Pana Jezusa. Otrzymałem od przyjaciół olejek nardowy, którym namaszczano zmarłych, w tym namaszczono ciało Jezusa. I namaściłem sobie dłonie. Akurat to był dzień w Wielkim Tygodniu, kiedy czyta się o tym, jak zostały namaszczone stopy Jezusa. I kiedy zamknąłem oczy po przeczytaniu Ewangelii i powąchałem ten zapach, to ja zobaczyłem martwe ciało człowieka leżące w grobie. Ciało Pana. Wszystko może Ci pomóc, by je adorować, nawet zapach. By mieć przed oczyma w tym wielkim poście martwe ciało, które będzie zmartwychwstałe. Spójrz teraz na ciało Pana w Najświętszym Sakramencie i spróbuj w sercu podążyć za moją modlitwą, którą zakończymy to rozważanie. Panie Jezu, mój najdroższy Zbawicielu, patrzę teraz na Twoje ciało utajone w hostii. Dziękuję Ci, że stałeś się człowiekiem. Dziękuję Ci za ciało, w którym się ogołociłeś z bóstwa, bym ja już nie był nagi, ogołocony grzechem. Jezu, dziękuję Ci za ciało, w którym cierpiałeś dla mnie. Dziękuję Ci za Twoje ciało ubiczowane, ukoronowane cierniem, oplute, pobite, umęczone dźwiganiem krzyża, odarte z szat, unieruchomione okrutnym bólem gwoździ, przebite włócznią. Jezu, dziękuję Ci za ciało, którym poniosłeś moje grzechy na drzewo krzyża. Uwielbiam je. Panie Jezu, dziś zanurzam w Twoim ciele siebie, moje życie, moich bliskich. Niech to, co złe we mnie, zostanie uśmiercone w Twoim ciele. Niech to, co dobre, zostanie uświęcone i pomnożone.
Jezu, niech Twoje ciało będzie mi drogą do Boga. Rozpal we mnie głód i miłość do Eucharystii. Przemień mnie w siebie, by i moje ciało, moje życie stało się chlebem, pokarmem zbawienia dla innych. Amen.